Niedziela, 24 sierpnia.
Moja miłość daje ci ten wybór, bo pragnie twojej wolnej miłości. Wybieraj mnie nie za to, co ci daję, ale dlatego, że zrodziła cię moja miłość, której cząstką jesteś. Zauważ, odczuj i poznaj, że stanowimy jedno. Ta jedność jest sensem twojego istnienia. Nic innego tego sensu nie wypełni. Wszystko inne jest namiastką, bólem i pomyłką. Tworzy rozdarcie, oddzielenie ode mnie. Jest krzywdą, jaką wyrządzasz sobie. To jest grzech, jeśli tę krzywdę wyrządzasz sobie świadomie, odrzucając jedność ze mną. Grzech nie jest krzywdą zadaną Bogu. Jest krzywdą, bólem, śmiercią zadaną sobie. Grzech popełniony ciałem jest tylko wtedy grzechem, gdy rani duszę twoją lub czyjąś. Jeśli popełniasz go nieświadomie i nie rani niczyjej duszy, nie jest grzechem, bo nie tworzy zła. Spełnianie mojej woli chroni cię od grzechu, od wyrządzania zła komuś lub sobie. Świadome wyrządzanie zła komuś jest zawsze złem wyrządzonym sobie. Dla kogoś natomiast może być dobrem, o ile potrafi je przyjąć z miłością, tak jak nauczałem. Zamiana doznawanego zła na dobro jest zasługą, jest moją umiejętnością, której powinnaś się uczyć i pragnąć ją posiąść. Jest jedynym skutecznym sposobem unicestwiania zła. Celem szatana jest rozszerzanie zła. Najłatwiej osiąga to, posługując się poczuciem sprawiedliwości i chęcią zemsty, odwetu, buntu. Jeśli zło, jakim cię dotyka, zamieniasz na dobro, miłujcie nieprzyjaciół waszych, nie tylko likwidujesz oręż, którym się on posługuje, ale nawet wykorzystujesz je przeciw niemu. Przyjmuj zatem zło spokojem i wynagradzaj miłością wobec tych, którzy je zadają. Bądź taka dziś, teraz. Nie obiecuj poprawy, ale stawaj się lepsza teraz. Zawsze tylko teraz. Koncentruj swój wysiłek na tym teraz. Nie rozpraszaj swych sił na to, co jest jutrem, bo jutra nie ma. Nie zubażaj swego dzisiaj, cofając się do wczoraj. Idź w przód, doskonaląc swoje dzisiaj. Wszystko ma wartość o tyle, o ile ubogaca teraźniejszość, która jest tym, co jest. Kto ma uszy, niechaj słucha.